Czołem łowcy. Dzisiaj na tapet postanowiłem wziąć temat, który nieustannie elektryzuje, a ostatnio po raz kolejny zatrząsł posadami branży. Mowa oczywiście o Grand Theft Auto 6. Po pierwszym fenomenalnym zwiastunie, który pobił rekordy oglądalności i długim okresie wyczekiwania, otrzymaliśmy drugi, równie ekscytujący trailer. Niestety to w tej chwili tylko osłodzenie i jednocześnie potwierdzenie dochodzących zewsząd informacji, że premiera prawdopodobnie najbardziej wyczekiwanej gry dekady została ponownie przesunięta. Oficjalna data premiery w tej chwili to 26 maja 2026 roku, czyli nieco ponad rok od momentu publikacji tego wideo i jakieś pół roku po spodziewanej premierze na jesień 2025. To zmiana, która każe nam uzbroić się w jeszcze większą cierpliwość. Niemniej to też dobra okazja, żeby podsumować sobie najnowsze konkrety. Przeanalizujemy, co pokazały nam nowe materiały i jakie nastroje panują obecnie wśród graczy. Nie da się ukryć, informacja o przesunięciu premiery GTA 6 na 26 maja przyszłego roku spadła na fanów jak grom z jasnego nieba. Wcześniejsze okienko, jesień 2025, choć odległe, wydawało się już niemal na wyciągnięcie ręki. Rockstar Games w swoim oficjalnym komunikacie przeprosiło za opóźnienie, tłumacząc je potrzebą, cytuję, dodatkowego czasu, aby dostarczyć grę na poziomie jakości, jakiego oczekujecie i na jaki zasługujecie. Podkreślili, że przy każdej wydanej grze ich celem jest przekraczanie oczekiwań, a GTA 6 nie jest wyjątkiem. Choć rozczarowanie jest zrozumiałe, w końcu mówimy o następcy gry, która od ponad dekady dominuje na listach sprzedaży i w sercach graczy, warto spojrzeć na tę decyzję w szerszym kontekście. Znany dziennikarz branżowy Jason Schreier donosił, że wewnętrznie w Rockstar Games mało kto wierzył w realność premiery w 2025 roku. Wskazywał na zbyt dużo pracy, za mało czasu i, co wydaje się istotne, prawdziwą chęć kierownictwa, by uniknąć brutalnego crunchu. Jeśli te doniesienia są prawdziwe, to opóźnienie, choć bolesne dla czekających, jest sygnałem pozytywnej zmiany w podejściu do tworzenia gier. Dbałości nie tylko o finalny produkt, ale i o dobrostan ludzi, którzy go tworzą. W obliczu licznych doniesień o problemach z crunchem w branży, taka postawa zasługuje na uznanie. Prezes Take-Two, Strauss Zelnick, również wyraził pełne poparcie dla decyzji Rockstar, podkreślając dążenie do przełomowego, hitowego doświadczenia rozrywkowego. I wiem, że wielu fanów będzie zawiedzionych, ale nie muszę wam chyba przypominać, w jakim stanie wyszedł Cyberpunk 2077 i to mimo całego crunchu, jaki miał miejsce pod koniec oficjalnej fazy developmentu. Zresztą ja sam od dawna powtarzam, że wolę poczekać i dostać produkt kompletny niż jakieś zabugowane bagno.
To nie jest tak, że przez pół roku skończą mi się gry do ogrania. Ale jak powiedziałem, rozumiem rozczarowanie części graczy. Skupmy się zatem na tym, co już wiemy z oszczędnie dawkowanych nam informacji na temat produkcji. Pierwszy zwiastun GTA 6 opublikowany w grudniu 2023 roku i okraszony utworem Love is a Long Road eksplodował w internecie, generując ponad 100 milionów wyświetleń w ciągu doby. Ukazał nam on powrót do Vice City w ramach większego fikcyjnego stanu Leonida, inspirowanego Florydą, i przedstawił pierwszą grywalną kobiecą postać w głównej linii serii – Lucię. Dobra, technicznie rzecz biorąc, w pierwszej i drugiej odsłonie były grywalne kobiece postaci, ale gracze spierają się, czy garść dwuwymiarowych pikseli można uznać za odpowiednią reprezentację. Temat możecie sobie sami przepracować. W każdym razie oficjalna narracja jest taka, że Lucia jest faktycznie pierwszą kobiecą postacią w serii. Drugi trailer, który pojawił się niespodziewanie 6 maja 2025, tuż po ogłoszeniu nowego terminu premiery, jeszcze mocniej zarysował relacje w stylu Bonnie i Clyde między Lucią a drugim protagonistą Jasonem. Rockstar w oficjalnym opisie fabuły zdradza. Pozwolę sobie na dość wolne tłumaczenie. Jason i Lucia od zawsze wiedzieli, że karty są ustawione przeciwko nim, ale kiedy łatwy skok idzie nie tak, znajdują się po najciemniejszej stronie najsłoneczniejszego miejsca w Ameryce, w środku kryminalnej konspiracji rozciągającej się na cały stan Leonida. Zmuszeni polegać na sobie bardziej niż kiedykolwiek, jeżeli chcą ujść z życiem. Trailer pokazał sceny z Jasonem odbierającym Lucię z więzienia, a następnie zarówno dynamiczne montaże popełnianych wspólnie przestępstw, ale też momenty budowania relacji. Co ważne, wraz z drugim zwiastunem Rockstar opublikowało aż 70 nowych screenshotów, które pozwoliły przyjrzeć się bliżej bohaterom i lokacjom. Oficjalnie potwierdzono też nazwiska protagonistów: Lucia Caminos i Jason Duval. Na przedstawionych materiałach możemy zobaczyć nie tylko tętniące życiem Vice City, ale także inne obszary Leonidy, takie jak Leonida Keys czy Mount Kalaga, co sugeruje ogrom i zróżnicowanie świata gry. Poznaliśmy też imiona kilku postaci drugoplanowych, jak Cal Hampton, Bubby Ike, Dre'Quan Priest czy duet Real Dimes. Dobra, zatem w pigułce zbierzmy w całość potwierdzone i wysoce prawdopodobne informacje. Miejsce akcji to stan Leonida z Vice City jako centralnym punktem, ale obejmujący znacznie szersze obszary, w tym mokradła i inne tereny. Całość inspirowana jest współczesną Florydą. Dwa to rozmiar i skala. Rockstar określa GTA 6 jako największą, najbardziej wciągającą ewolucję serii. Oczekuje się mapy bijącej na głowę poprzedniczki, wypełnionej detalami i aktywnościami na wzór Red Dead Redemption 2. Protagoniści to, jak wspomniałem, Lucia Caminos i Jason Duval. Ich dynamiczna, oparta na zaufaniu relacja będzie w centrum historii. Możliwość przełączania się między postaciami znana z GTA 5 wydaje się pewna. Zarys fabularny to historia w stylu Bonnie i Clyde, osadzona we współczesności, para kryminalistów wplątana w rozległą intrygę po nieudanym skoku. Możemy spodziewać się typowej dla Rockstara satyry na amerykańską kulturę i społeczeństwo, ze wszechobecnymi mediami społecznościowymi odgrywającymi znaczącą rolę. Zresztą myślę, że ten aspekt było lepiej widać w pierwszym trailerze, garściami czerpiącym z rozmaitych wiralowych filmików. Gra powstaje na konsolę PlayStation 5 i Xbox Series X i S. Wersja PC tradycyjnie dla Rockstara pojawi się prawdopodobnie później, mówi się o 12-18 miesiącach po premierze konsolowej. Zwiastuny, rzekomo przechwycone z PS5, pokazują oszałamiający poziom graficzny, ale biorąc pod uwagę, że konsole mają tendencję do wypuszczania nowych generacji co 7 lat, a PlayStation 5 i Series X, S mają już 5 lat, zaczynam się zastanawiać, czy w wypadku kolejnej obsuwy szybciej zobaczymy PlayStation 6 czy GTA 6. User Generated Content. Pojawiają się doniesienia, że Rockstar może mocniej postawić na treści tworzone przez użytkowników, potencjalnie przekształcając GTA 6 w platformę na wzór Roblox czy Fortnite Creative. Studio miało prowadzić rozmowy z twórcami z tych platform oraz społeczności moderskiej GTA. Natomiast niezależnie od tego, co dostaniemy, najważniejsza wydaje się być obecnie percepcja graczy. Po kolejnym opóźnieniu cierpliwość fanów jest wystawiona na ciężką próbę. Jednak co ciekawe, w wielu dyskusjach pojawia się zrozumienie dla potrzeby dopracowania tak gigantycznego projektu, zwłaszcza w kontekście unikania praktyk crunchu. Mimo to lista życzeń tego, czego gracze oczekują po nadchodzącym tytule, pozostaje długa. Przede wszystkim chcieliby zobaczyć żyjący, reaktywny świat. NPC z własnymi schematami dnia, zaawansowanym AI, dynamiczne wydarzenia i świat, który autentycznie reaguje na działania gracza. Po drugie, głębia interakcji. Więcej dostępnych wnętrz, rozbudowane aktywności poboczne, realistyczna fizyka i systemy, np. prowadzenie biznesów, ale bez przesady, która zabiłaby czystą frajdę z rozgrywki. Ważna jest też porywająca fabuła i postacie, wielowątkowa historia z moralnymi dylematami, czarnym humorem i postaciami, które zapadną w pamięć na lata. W czym relacja Lucy i Jasona musi być sercem tej opowieści. Ludzie również liczą na ewolucję GTA Online, nową odsłonę trybu wieloosobowego, która będzie jeszcze większa, stabilniejsza, z innowacyjnymi mechanikami i potencjalnie większym wsparciem dla User-Generated Content. A przede wszystkim uczciwa monetyzacja, szczególnie w kontekście GTA Online. Fani liczą na model, który nie będzie nadmiernie agresywny. Natomiast warto zauważyć, że przesunięcie premiery GTA 6 to nie tylko kwestia cierpliwości fanów, to także symptom szerszych problemów i zmian trapiących branżę AAA. Cykle produkcyjne stają się coraz dłuższe, koszty rosną do astronomicznych kwot, a presja na dostarczenie pewniaka jest olbrzymia. Jak zauważył Chris Tapsell z Eurogamera w swoim głośnym artykule, cytuję, przemysł gier, jaki znamy, oparty na wielkich zachodnich wydawcach wypuszczających co roku gry za setki milionów dolarów, zdechł. Po prostu jeszcze o tym nie wie.
Wskazuje on na zmiany krajobrazu, konsolidację, zwolnienia, rosnącą dominację gier usług i social mediów pochłaniających czas graczy. W tym kontekście GTA 6 staje się czymś więcej niż grą. Jest niemal ostatnim bastionem nadziei dla tradycyjnego modelu AAA, tytułem, który ma przywrócić blask branży i udowodnić, że wielkie, dopracowane produkcje single player z potężnym komponentem online wciąż mają rację bytu. Opóźnienie, choć może frustrować, jest też dowodem na to, że Rockstar zdaje sobie sprawę z tej presji i nie chce wypuszczać niedopracowanego produktu. Jak stwierdził analityk Matt Piscatella, prawdopodobnie nigdy nie było ważniejszej rzeczy do wydania w branży. Dlatego podsumowując, droga do premiery Grand Theft Auto 6, wyznaczonej teraz na 26 maja przyszłego roku, jest dłuższa, niż ktokolwiek z nas początkowo przypuszczał. Rozczarowanie jest zrozumiałe, ale towarzyszy mu też pewna doza akceptacji dla dążenia do perfekcji i unikania wyniszczającego crunchu. Drugi zwiastun i nowe informacje tylko podsyciły apetyt, malując obraz niezwykle ambitnego projektu. GTA 6 niesie na swoich barkach teraz nie tylko ciężar oczekiwań milionów fanów, ale także w pewnym sensie nadzieję całej branży na przełamanie stagnacji i pokazanie, że wielkie, tworzone z pasją gry wciąż mogą definiować generacje. Pozostaje nam czekać, analizować kolejne skrawki informacji i trzymać kciuki, aby Rockstar Games dowiozło produkt, który zapisze się złotymi zgłoskami w historii elektronicznej rozrywki. A wy, drodzy łowcy, jak odbieracie najnowsze wieści? Czy cierpliwie czekacie, czy może wasz entuzjazm nieco przygasł? Dajcie znać w komentarzach i pamiętajcie, żeby zasubskrybować nasz kanał. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!